Cześć wszystkim, z tej strony MPcube, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić trójkąt z kulek magnetycznych. Zapraszam! Do zrobienia tego trójkąta będzie potrzebne nam całe opakowanie kulek. Na początku zaczniemy od tego, że musimy sobie zrobić taki długi wężyk ze wszystkich kulek, jakie mamy. Myślę, że tutaj nie trzeba nic tłumaczyć, dlatego że to jest bardzo proste i każda osoba na pewno będzie to potrafiła zrobić. Widzicie, robicie właśnie w ten sposób ten wężyk. O, już kończymy i pyk. Jeżeli już cały zrobicie, to macie dwa końce, które ze sobą łączycie. Następnie jeden koniec, który macie tu, widzicie, łapiecie sobie w ten sposób dwie kuleczki. Już Wam pokazuję. Łapiecie w ten sposób, łączacie, jak tutaj widzicie, i wszystko po kolei tak tutaj leciutko dociskacie, żeby powstał wam taki wężyk, taki grubszy trochę. Yy, następnie dzielimy go sobie na pół. Nie musi być równo, mniej więcej. Następnie dzielimy sobie go znowu na pół. I te dwie części łączymy ze sobą. Jeżeli zostaną na jakieś tutaj kuleczki, to doczepiamy je sobie tu. Następnie tą część przyłączamy do tej. O! I teraz, jeżeli zostaną nam kulki, to je odczepiamy. Z tych, które nam zostały, robimy sobie wężyk. I teraz pokażę Wam naprawdę fajną metodę, której często używam przy różne, różnego typu figur. I robimy sobie tak. Przyczepiamy z tej strony najlepiej, żeby ta kuleczka trochę wystawała, żeby nie była tak na prosto, tylko żeby była tak mniej więcej z tyłu. O to chodzi, nie? I robimy tak, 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 ok. I z drugiej strony tak, tak, tak. I tak po kolei. O, widzicie, coś się tutaj zniszczyło do końca. Pyk. Możecie tam czasami docisnąć. O, widzicie, akurat teraz się zniszczyła. Jeżeli Wam się zniszczy, to odczepiacie do tego momentu, w którym się zniszczyła. Znowu robicie wężyk. Pokażę Wam to jeszcze raz.
I doczepiacie tu. O, widzicie? Najlepiej, żeby właśnie tu było z tyłu, dlatego że jest po prostu łatwiej łączyć. Czasami nie wychodzi, dlatego trzeba odczepić i przyczepić z tej strony. Tak sobie po kolei wszystko łączycie. Coś mi teraz nie idzie, ale zawsze możecie przyczepiać tam z tyłu, jeżeli tak wam wygodniej, bo mi jest osobiście tak wygodniej. Dlatego, że jest to po prostu łatwiejsze, bo te kulki się same zlepiają po małych częściach. Tutaj oczywiście też można, ale będzie to o wiele, o wiele trudniejsze. I robimy w ten sposób właśnie. Pyk, pyk. O! I zrobiliśmy do końca. Jeżeli na przykład mm, przy, przy tym, jak łączyliśmy te dwie małe połówki, to będzie ten pasek i zostaną Wam nie dwie kulki, tylko na przykład więcej, to wtedy też robicie taki wężyk i do tej części, do tej, do tej części grubszej właśnie dołączacie z tej strony tym wężykiem, żeby, żeby wszystkie kulki po prostu były przyczepione. I teraz, jeżeli mamy już coś takiego, to bierzemy dwa końce i łączymy je w ten sposób ze sobą. Kładziemy tak i to jest nasza bransoleta. I teraz yy, łapiemy ją tu, tu dajemy dwa palce i ściskamy. I to i to ze sobą łączymy. Pyk. I tymi pchamy tu i pomału, pomalutku wszystko łączymy. Tutaj możemy docisnąć, jak wystaje. Z drugiej strony też możemy docisnąć. Proszę bardzo. O. I powstało nam coś takiego. I w tym momencie łapiemy dwie tak. I o, widzicie, źle poszło. Ale o, widzicie, zniszczyło się trochę. Ale łapiemy dwa. O. I się nam złączyły. Tu trochę dociskamy. Tutaj też. I proszę bardzo, wyszedł nam fajny trójkąt. Możecie jeszcze docisnąć, żeby się nie rozłączał. I mamy gotowy nasz trójkąt. No i tym sposobem dotarliśmy do końca odcinka. Ja chciałem Wam podziękować za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam pomogłem, że udało Wam się tę figurę wykonać. I możecie też zostawić sobie subskrypcję, żeby nie przegapić innych filmów z kulkami magnetycznymi, z kostkami Rubika. A ja już się z Wami żegnam. Na razie.